No, witam. Witam, witam. Wiatr wieje, wiatr wieje ze wschodu, czyli będzie mnie dobrze słychać. Najpiękniejsza ulica w Niechorzu, synu, moja skromna osoba, czyli ja, znany i lubiany artysta z Niechorza. Przyszły wójt gminy Rewal, podkreślam, przyszły wójt gminy Rewal, wiadomo, najpiękniejsza ulica w Niechorzu, tak, kto jak nie ja. To wszystko naturalnie moja zasługa. Jedziemy przez słoneczne Niechorze, początek sezonu, czternastego lipca. No jedzie pan, kurde, no tak to my nie pojedziemy, dzięki. Tak, no, tak to my daleko nie zajedziemy, ale dzięki. Tutaj fajnie. Tutaj. Słoneczny filmik ze słonecznego Niechorza. Siema, siema, muszelka, wiadomo. O. Ty, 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 ty. Mucha. Dzień dobry.
O, dobry. Witam, uszanowanie. Pan mnie nie poznaje. Co tam? Kramy najcudowniej na świecie? Cieszy mnie to. Do zobaczenia. No. I moi drodzy, teraz będą zawody. W wyciąganiu wiadomo czego z wody. Synu. Duże molo gotowe, fertiś. Alles fertig, bitte. Łe, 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 łe. No. Ała. Ała.
Jezus Maria.